Ale myślę o Żywcu. To jest bardzo dobrze się czyta.
Szanowni Państwo, kampania praktycznie już się rozpoczęła, mimo że formalnie jeszcze prezydent nie ogłosił terminu wyborów. Gdyby to, co się przewiduje, odbyło się w terminie w październikowym, trzynastego października, to mamy dziewięćdziesiąt osiem dni do wyborów. Ale my jesteśmy w kampanii. Ja praktycznie od kampanii do euro nie wyszłam w kampanię, weszłam płynnie w drugą fazę, nazywam to kampanijną, bo jesień jest najważniejsza dla Polski i Polaków. Szanowni Państwo, czym ta kampania będzie się różnić? Otóż będziemy chcieli być głównie w małych miastach i miasteczkach. Wyciągnęliśmy, zrobiliśmy analizę, wyciągnęliśmy wnioski i połączyliśmy też siły i potencjały po to właśnie, żeby być w małych miejscowościach, małych miasteczkach, żeby docierać wszędzie tam, gdzie nas do tej pory nie było widać, bo nie wszędzie mogliśmy być. Skoncentrowaliśmy się za bardzo na elektoracie tym wielkomiejskim, a to zostało oczywiście zrobione kosztem tych mniejszych miejscowości. Mamy plan, będziemy na pewno w powiecie bielskim, w Czechowicach, będziemy w Zabrzegu, będziemy w Bestwinie, będziemy w Kaniowie, będziemy w Szczyrku, będziemy w Buczkowicach i wielu, wielu innych miastach i miejscowościach powiatu bielskiego, ale także Pszczyńskiego, Żywieckiego, Cieszyńskiego i będziemy przekonywać do naszego programu, bo już za tydzień ogłosimy program dla Polski na najbliższe cztery lata. Ta kampania będzie inna niż wszyscy. Kochani, widzę uśmiechy na twarzy. Proponuję się uśmiechać i przekonywać każdego dnia Polaków, że zwyciężymy, że jesienią będzie, będzie sukces wyborczy ludzi uśmiechniętych, ludzi, ludzi radosnych i pozytywnie nastawionych do naszego programu.